Cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale beautylokum. Witam Was Edyta i dzisiaj mam paczuszkę, kolejne zamówienie z katalogu marcowego. Odebrałam je właśnie z Żabki i mówię, cóż, zaproszę Was jeszcze na, na, na kolejny film właśnie z otwierania z marca. I tutaj mam coś jeszcze takiego tajemniczego, którym chciałam się z Wami podzielić, pochwalić. No więc otworzymy dzisiaj dwie, dwie paczuszki. Jedną typową z zamówieniem, może już właśnie teraz, tą pierwszą. Zobaczymy, co tam zamówiłam, bo już nie pamiętam naprawdę. Jeszcze się nie zrobiło tak całkiem ciemno, więc wykorzystam jeszcze to słoneczne, słoneczny dzień, świat, światło. No nie jest tu tego dużo, czekajcie, zaraz sobie zobaczę. Aha, tutaj tak naprawdę wzięłam sobie, wzięłam sobie z Focusa pięć żeli Senses, tych pięćset mililitrowych, za trzydzieści trzy złote chyba. dwa, cztery, pięć, tak. pięć różnych zapachów. To jest ten nasz malinowy, przepiękny. Zobaczcie, one teraz zmieniają e, s, m, swoją postać, te butelki. Są fajniejsze, poręczniejsze do, do trzymania, do zabrania. Zapach jest ten sam w środku. Mm, troszeczkę nazwy się pozmieniały, ale myślę, że wszystko jest na plus, bo i otwieranie też na plus w porównaniu do tamtych, wiecie, tych starych butelek. Także fajnie. To są te pięćset mililitrowe. Mam tutaj malinę. Mam też męski. Wzięłam e, Jungle Rain Burst. To jest, który był ten, to było, nie wiem już, który to był odpowiednik. Mm, zaraz zobaczymy, czy w tym fokusie, który otrzymałam na kwiecień, jest jeszcze wyszczególnione, bo w marcowym fokusie macie właśnie napisane, który jest odpowiednikiem jakiego zapachu. Natomiast tutaj już chyba nie w tym kwietniowym. Dobra. Mhm, tak, typowo męski, już nie pamiętam, który to jest. Dwa w jednym, mm, ciało i włosy. O, ten dla mężczyzn. I wzięłam jeszcze trzy damskie kolejne. To jest Simply Luxurious. To jest właśnie ta biała brzoskwinia i, i orchidea z y, olejkiem makadami. Czy tamte też były z olejkiem makadami? Powiedzcie mi, który to jest ten zapach. No, to jest ten brzoskwiniowy. Okej, no właśnie. E, czy one zostały jeszcze wzbogacone jakimiś olejkami? Tak mi się coś wydaje, że czytałam. E, tutaj akurat jest Macadamia Nut Oil. Dobra, zobaczymy, fajnie. To jest trzeci. Czwarty to jest Aloha Monoi. Zaraz sprawdzimy, czy pachnie tak samo jak zawsze.
Tak, jak ta stara wersja, dokładnie. Ale rzeczywiście poręczniejsza jest ta butelka e, co do trzymania i odkręcania. Fajnie, cieszę się. E, no i Sweet and Joyful mamy, to jest ten frezja i granat. Też taki owocowo-kwiatowy zapach. Fajny, taki orzeźwiający. Myślę, że i, i faceci mogą też spokojnie go używać. Jest taki delikatny. Ok, tutaj mam jeszcze Blissfully Nursing krem z Planet Spa na dłonie, pięty, kolana, łokcie, na takie problematyczne, szybko wysuszające się części ciała. To on jest bardzo fajny, tak sobie na noc większą warstwą można nałożyć. I wzięłam sobie też, słuchajcie, maseczkę, którą polecały mi moje klubowiczki. Te dziewczyny, które się do mnie zapisują, tworzymy sobie grupę na Messengerze, wymieniamy się właśnie i doświadczeniami, i testowanymi kosmetykami przez nas. Ja Was zawsze tam informuję o różnych szkoleniach i tak dalej na tej grupie. No i właśnie dziewczyny moje zachwalały bardzo tą odżywkę. No ja sobie ją wzięłam za sześć złotych, chyba sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest, zobaczcie, jaka duża pojemność. To jest ta z awokado. Jeszcze jej nigdy nie miałam. Ja szukam odżywek, słuchajcie, do włosów puszących się, żeby je jak najbardziej e, wygładzać. Zaraz zobaczymy. Nie miałam w ogóle chyba, oprócz kremu do rąk, to nic nie miałam z tej serii z awokado. Ładnie, delikatnie pachnie, taka konsystencja, zobaczcie. Fajnie, bo można tutaj, wiecie, co do ostatniej kropli produktu wyjąć z takiego yy, pudełeczka. Także bardzo lubię takie pudełka, yy, czy to z balsamami, czy właśnie teraz tą odżywką. No jestem jej bardzo, bardzo ciekawa. Dzisiaj już ją na pewno użyję, bo muszę umyć włosy. Byliśmy dzisiaj przez cały dzień na działce naszej. Laliśmy fundamenty, mamy już stan zero, także już niedługo będą filmy budowlane też. <laughs> Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. No i też jestem bardzo, już nie mogę się doczekać domku, ponieważ będę tam miała swój taki mały pokoik właśnie, który chcę przeznaczyć do nagrywania. Wiecie, teraz to po prostu szukam mm, <laughs> kątów, kąta w domu, gdzie jest w miarę czysto i wtedy mogę usiąść i nagrywać. Natomiast tam będę miała zawsze ładnie posprzątane, nikt tam nie będzie mógł wchodzić, bałaganić yy, i po prostu będę mogła siadać w każdej chwili i nagrywać dla, dla Was. Także bardzo się cieszę właśnie z tego pokoju. O Jezu, nos mnie swędzi. Mm, ojej.
No właśnie i dzisiaj tak, to jest tak, maska do włosów z olejkiem awokado. Rozprowadzić niewielką ilość na mokrych włosach, umytych wcześniej szamponem, pozostawić na, na około trzy minuty i spłukać. No i dziewczyny mówiły, że bardzo fajnie im się sprawuje ta maseczka i mówię, dobra, zamówię ją, poszukam jej. Nie było jej chyba w katalogu, słuchajcie, tylko w tych różnych naszych ofertach takich dla osób, y, które mają konto w klubie Avon. Także bardzo serdecznie Was zapraszam do siebie, do mojego zespołu e, klubowiczek, e, e, dziewczyn, które same robią sobie zamówienia z Avonu, e, nie korzystają z konsultantek, no ale też możesz być oczywiście konsultantką, sprzedawać e, dalej e, kosmetyki i zarabiać pieniążki. Możesz też oczywiście być liderem, tak jak ja, liderem sprzedaży i tworzyć sobie swoją grupę e, konsultantek. Także yy, bardzo serdecznie zapraszam. <laughs> Cały czas szukamy właśnie nowych e, klubowiczek, konsultantek i liderów sprzedaży. Także jeżeli jesteś zainteresowana tematem, to, to odezwij się do mnie. No właśnie i cały czas jeszcze do końca marca, czyli jeszcze przez niecałe dwa tygodnie, osoby, które się zapiszą i zrobią zamówienie za dwieście złotych po cenach katalogowych, dostają za pięć złotych Attraction pięćdziesiąt mililitrów. Bestseller wśród zapachów damskich, na pewno go znacie bardzo dobrze, to jest ta pierwsza wersja klasyczna, złota, no. Także zapraszam, ten, te perfumy dla Was za pięć złotych jeszcze w marcu. No i jeszcze była fajna promocja na Little Black Dress, seteczki, więc wzięłam, bo koleżanka sobie je chętnie wiem, że kupi. I to, i to jest koniec, słuchajcie, tego zamówienia, ale jeszcze chcę Wam się pochwalić paczuszką, którą do-, otrzymałam w ubiegłym tygodniu od mojej okręgowej menadżerki sprzedaży. E, właśnie Karolina dba o to, żeby, żebyśmy były doceniane, żebyśmy były zadowolone z naszej pracy i ja akurat właśnie dostałam tą paczuszkę od niej za prowadzenie szkoleń z pielęgnacji cery. Zawsze co miesiąc mamy szkolenia z pielęgnacji cery, z makijażu, z perfum. No i ja takie szkolenie z pielęgnacji prowadzę u mnie w okręgu. Także była u mnie, odwiedziła mnie i zobaczcie, ile dobroci dostałam. Zobaczcie. No, bardzo dziękuję, Karola, za docenienie mojej pracy. Super, zobaczcie, bardzo się cieszę.
No i powiem Wam, co tutaj jest. Co się znalazło? No bardzo dużo nowości, praktycznie same nowości. Jest tutaj tak, Faraway Aurora. O, jakieś te włosy mi się tutaj, słuchajcie. Aurora, czyli nowość wśród rodziny Faraway. Jest tutaj Imari Róż, którego ja właśnie jeszcze nie wąchałam chyba i nie miałam. Um, czy, nie wiem, jakie są tutaj, słuchajcie, nuty zapachowe. Czy tu jest róża? Nie wiem. Ja, one były gdzieś chyba miesiąc temu właśnie w Fokusie jako nowość. Ja tutaj to czuję, wiecie co, że one są bardziej takie na wieczór niż na dzień. Na jakąś uroczystą kolację, czy na jakieś wesele. Takie y, z cięższych, myślę, że będą długo się utrzymywały. Mm, tak, na pewno nie na taki lekki, słoneczny, wiosenny dzień, natomiast na pewno wieczorowe perfumy. Tak mi się wydaje. Zresztą y, bardzo lubię te buteleczki y, Imari. One są takie płaskie, tu można je naprawdę fajnie wrzucić do torebki, y, zabrać na jakąś imprezę, no i w, w, wiecie, w razie potrzeby sobie dopsikać gdzieś w toalecie. Y, no, słodkawe. Słodkawe, fajne, cięższe perfumy. Porównałabym je z Faraway mm, tymi fioletowymi. Rebel? Rebel. Z rebelkami. Tak, jeżeli lubicie Rebel, to też te mogą Wam się spo-, spodobać. I plus za buteleczkę. To jest wciąż pięćdziesiąt mililitrów, ale płaska butelka fajnie nam do torebki wejdzie w razie potrzeby. To dostałam to, Karola, dzięki. Odkładam już tutaj te rzeczy. Tutaj znalazła się jeszcze, to jest, czy to jest naszyjnik? Tak, naszyjnik, o, e, taki, on się nazywa, już Wam teraz powiem, Astor, Astor się nazywa. O, coś takiego, widzicie? Tak, na łańcuszku. Odłożę sobie na bok. E, dostałam bransoletkę, Bella się nazywa, em, z takimi przepięknymi, klasycznymi, jak to się nazywa, perła to się nazywa? Mm. A i tu jest ze znakiem, e, ze znakiem, e, Jezus, horosko-, w horoskopie. Tutaj akurat Karolcia wrzuciła mi, e, Aquarius, czyli wodnik, o. Natomiast no ja jestem skorpionem, o. Ale jeżeli znajdę kogoś z wodnikiem, to chętnie mu sprezentuję, kto jest wodnikiem. E, może ktoś z mojej rodzinki, e, to sobie pomyślę, ale bardzo ładna, e, perłowa ze znakiem, e, horoskopu.
W moim prezencie też znalazł się tusz Legendary i słuchajcie, ja coś Wam o nim opowiem. Właśnie w dniu dzisiejszym gdzie chciałam sobie jeszcze moją euforię po prostu sobie potuszować włos, rzęsy. Ja go mam w domu też, yy, mój własny egzemplarz. Chciałam sobie wytuszować rzęsy, ale on już, słuchajcie, jest taki trochę suchy, już widzę, że no, trzeba będzie kupić nowy. I mówię, dobra, może nie będę kupowała nowego, e, dam szansę jeszcze raz temu Legendary. No i rzeczywiście, posmarowałam sobie rano rzęsy, mam je cały czas, e, mam go cały czas na sobie, bo on do tej pory dwa razy go próbowałam i on mi się tutaj obsypywał. Nie wiem właśnie co jest, e, że się obsypywał. No ale dzisiaj sobie posmarowałam nim rzęsy, po, potuszowałam i wiecie, że w ogóle zupełnie inaczej się zaczął zachowywać po tych dwóch, trzech razach chyba, e, kiedy go próbowałam. No dzisiaj ładnie zasechł na tych rzęsach. Nie wiem, czy potrzebował czasu, czy może, no nie mam pojęcia. Dzisiaj się fajnie, wiecie, zachowuje. Już jest gdzieś godzina koło szesnastej i nie mam żadnych tutaj takich y, obsypek. I myślę, że może się polubimy z tym tuszem. Dałam mu jeszcze jedną szansę, więc na razie nie będę sobie zamawiała nowego Euforika, mojego ukochanego, ulubionego, ale dam szansę właśnie Legendary Lengths. No, a tu mam właśnie nowy, nowiutki, jeszcze nie otwierany. Co dalej? O, jeszcze jeden. Czy to jest mój któryś? Czy ja dostałam dwa w prezencie? Nie wiem. <laughs> Czy, czy mój tutaj wylądował? Muszę to sprawdzić zaraz w łazience. Dobrze, tutaj dostałam też to mydełko. Widzicie, same nowości Karolina mi podarowała. To mydełko, które już Wam pokazywałam na wcześniejszych filmikach. Mm, właśnie tą z Planet Spa, energetyzujące z ekstraktem z chińskiej herbaty. To jest to mydełko. To jest krem, na, nasza nowość z witaminą C. Dzisiaj też już go mam na sobie, słuchajcie. Spędziłam no naprawdę sporą część dnia na powietrzu, na działce, więc przydał mi się S P F pięćdziesiąt, w który ten krem jest wyposażony. Tak jak mówię, na początku nie, nie bójcie się tego, bo zobaczycie taką białą troszeczkę poświatę na twarzy, jak go użyjecie po raz pierwszy, ale ta poświata biała bardzo szybko, ten film taki biały yy, wchłania się w twarz i nie ma później najmniejszego problemu. Widzicie, teraz sobie jeszcze kładłam podkład, on bardzo ładnie gra, yy, współgra z podkładem, tylko trzeba chwileczkę poczekać, aż się ta, ten biały film, yy, yy, wiecie, skóra go we, wypije, <laughs> że tak powiem. Dobra, to też mam to. Wow, same nowości. Dobra, teraz mamy tak. Mamy mgiełkę Gorgeous na Encanto i mamy Body Shimmer.
No tak, i ja do tej pory miałam tylko tą wodę perfumowaną z tej serii. Jakoś mnie do siebie nie przekonała, ale powiem Wam dzisiaj tak. Wzięłam sobie tą mgiełkę i tak się szybko psiknęłam, bo miałam akurat pod ręką właśnie tą, tą paczkę i tak sobie wzięłam i, i psiknęłam. I po, pojechaliśmy na działkę i zaczął taki wiatr wiać, wiecie, świeciło słońce, ale zaczął taki mm, wiać, większy wiatr. I tak jakoś fajnie te perfumy, ta mgiełka tak naprawdę, nawet nie perfumy, tylko ta mgiełka współgrała jakoś z tą aurą, z tym wiatrem, dała mi jakiegoś takiego otulenia, więc wydaje mi się, że nie jest to zapach taki do biura, ale jak wiecie, że będziecie gdzieś na dworzu, gdzieś, gdzie jeszcze nie jest dosyć ciepło, ciepło, nie ma upału, to myślę, że właśnie na taką porę, jeszcze taką przejściowo pomiędzy zimą a wiosną, te perfumy mogą być dobre, ten zapach, tak? Jeszcze nie próbowałam mm, tamtą perfumkę, próbowałam jedynie w zamkniętym po-, pomieszczeniu, tak jak mówię, no nie za bardzo mi podeszła, natomiast dzisiaj przy tym wietrze naprawdę fajna taka woń się za mną, wiecie, taki szal ciągnął. No i też daję temu szansę, słuchajcie, na ten, na tą porę roku, na teraz. Myślę, że potem latem może to troszeczkę być duszące, ale teraz gdzieś jak wybieracie się w plener, yy, na spacer do lasu, czy no właśnie, czy na jakiś taki piknik rodzinny na przykład na, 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 na zewnątrz, to to Encanto naprawdę nie jest yy, głupim pomysłem. Dobra, a teraz tego, czego nie miałam jeszcze, Body Shimmer, czyli rozświe-, nawilżający rozświetlacz do ciała, czterdzieści osiem godzin nawilżenia do wielokrotnej aplikacji. Jak to w, w, używać? Wsmaruj równomiernie w nogi, ramiona, dekolt i inne odkryte partie skóry, by je rozświetlić i nadać im nieskazitelny wygląd. Po użyciu umyj ręce, poczekaj, aż rozświetlacz się wchłoni, wchłonie, zanim się ubierzesz. Czyli ewentualnie może tam, a jest rzeczywiście coś takiego, ym, jest tutaj jakiś, widzicie to? Jakiś taki barwnik dodany, czy ewentualnie taki samoopalacz może. Pachnie faktycznie jak, te, jak ta mgiełka przed chwilą, ale ciut świeżej. Jest to ten, ta sama nuta zapachowa, ale yy, świeższa. Dobra, i jak to będzie w ogóle? Dobra, rozsmarowałam. Czy on daje trosze, czy on jest z mm, samoopalaczem, czy może on jest takim brązerem? No nie wiem. Yy, drobinki są bardzo delikatne, nawet chyba nie widać tego. Jeszcze sobie to nałożę. Pokażę Wam jeszcze, o, jak on wygląda tak. Drobinki są delikatne. Rzeczywiście ręka się, widzicie, jest taki połysk na tej dłoni. Teraz sobie drugą rozsmaruję.
I jest taki ten delikatny brązowy kolor, który ujedn- będzie nam ujednolicał mm, skórę. Przyjemny, delikatny zapach. To nie jest już taki silny zapach jak ten, jak te, ta mgiełka czy, czy woda perfumowana. Tego się obawiałam, ale faktycznie mm, nie będzie on sprawiał bólu głowy. Widzicie, mam takie tutaj te dłonie, a jeszcze tu nie rozsmarowałam. Takie delikatnie brązowsze i rozświetlone. No. Dobra, fajna rzecz na wiosnę. Słuchajcie, kiedy te blade nogi <laughs> będziemy odkrywać powoli do sukienek, no to można sobie go zaaplikować. Jest on tutaj z złotym olejkiem Yang Yang. czterdzieści osiem godzin nawilżenia. O, ale no rzeczywiście ładnie ta skóra błyszczy. Widzicie, odbija światło. Widać to. Fajne. To jest nowość teraz w katalogu marcowym. Dla, dla skóry mm, su-, normalnej do suchej. Mhm. Fajnie. E, też dostałam najnowszy zapach Incandessence Soleil. To już też w poprzednich filmikach możecie się dowiedzieć, e, jak otwierałam mm, zamówienie i miałam go w zestawie dla lidera, czy on mi się podobał, czy nie. E, tak, dostałam to plus perfumetkę. Tak, liderzy mogli sobie wziąć. No, no powiem Wam, że mi się podobał, ale to tylko tyle. Fajny, owocowy, rześki, cytrusowy zapach, tak? Nie ma tam nic słodkiego, nic ulepkowatego dla osób, które bardzo lubią owocowe, świeże zapachy, tak? Żeby tam nic takiego nie było dodatku e, słodkiego. O, to, to jest ten, najnowsza propozycja z rodziny Sol, e, Incandessence. E, mam tu, o, maseczkę z miedzią, też już ją stosowałam, też ją mam w domku. Pierwszy raz ją zastosowałam i wiecie, naprawdę fajnie wygładziło mi buzię. To, co po jednym właśnie użyciu zauważyłam, to wygładzenie e, skóry twarzy. I to jest maseczka Peel Off. I tu są jeszcze dwie rzeczy, których do tej pory ja nie miałam. O, i tu takie piękne, zobaczcie, końcóweczka. Um, dobra, co, od czego zaczynamy? E, od zapachów lokal. Wiecie, że mam swój własny migdał. Bardzo mi się podoba. Fajnie właśnie na taką pogodę, również taką chłodniejszą jeszcze. To mi się on super sprawdza. Bardzo, bardzo go lubię. I byłam też ciekawa właśnie tych pozostałych. Jest jeszcze lawenda i właśnie ten jaśmin. No to otwieramy.
Ja sobie nie kupowałam, ale tutaj fajnie dostałam w prezencie, więc sobie przetestuję ten jaśmin. No niektórzy uwielbiają jaśmin w perfumach, niektórzy nienawidzą. Zobaczymy, jak on jest podany, bo na przykład bardzo lubię jaśmin w tym zapachu balsamu i kremu do rąk z linii Care. Jakby on był tutaj bardzo podobnie podany, to ja bym była zachwycona. Tu jest tak, jaśmin, sezam i cedarwood, czyli drewno cedrowe, drzewo cedrowe. No i już. O, to nie jest taki, wiecie, jaśmin, który powoduje ból głowy. On jest delikatny. Fajny. Nie jest słodki, nie jest przytłaczający, ale taki świeży jaśmin. O, naprawdę te zapachy z Local Nature się udały. Nie mam jeszcze lawendowego. O, powiedziałabym, że on jest bardzo orzeźwiający. Kwiatowy, tak, typowo. Natomiast ja nie czuję tego przytłaczającego zapachu jaśminu tutaj. Już teraz pomieszałam, ale pomieszałam kilka zapachów razem ze sobą. No, powiem Wam na plus. Bałam się trochę tego jaśminu, ale nie ma czego rzeczywiście. Bardzo świeżutki. On jest o wiele świeższy właśnie niż ten migdał, bo migdał jest z wanilią, ja tam czuję wanilię, jest taki cięższy. Natomiast ten lżejszy. No proszę. No udały im się te, udała im się ta kolekcja yy, Local Nature. To jest to, jaśmin. I ten przepięknie zapakowany, yy, inspirowany tutaj obrazami Mo-, Claude'a, Claude'a Moneta, yy, Moment Collection z, z serii Artistic. I to jest woda perfumowana. Ja też jej nie miałam. Wyszły takie dwie ostatnio, słuchajcie. Taka bardziej niebieska, chyba jeszcze fioletowa. Ym, już ją otwieram. Jak wygląda? Mhm, Claude Monet. Beauty of Moments Painting. A, czyli to jest w ogóle obraz Claude'a Moneta, widzicie? Czyli jest tutaj... O, buteleczka jest taka bardzo ładna. Patrzcie, jak się ładnie pie-, będzie się ładnie pie-, prezentowała na toaletce. Tutaj są też takie kwiaty wygrawerowane. No i dobra, i psiukamy. I testujemy. Mm, jak ktoś lubi wodne takie zapachy, takie ozonowe, mm, to to się też spodoba.
Mm. Też lekkie, też taka morska bryza jakaś mi tu przychodzi na myśl. Być może, mm, być może już mi się wszystko to zmieszało. Nyfea Lumiere się akurat ta nazywa. Mm, też bardzo ładna. Mm. Hmm. Jak morska bryza, słuchajcie, taka bardzo orzeźwiająca. Myślę, że spokojnie na takie jeszcze y, cieplejsze dni. Chociaż teraz też na wiosnę, ale wiosna i lato typowo. To raczej nie będzie zimowy zapach, bo on będzie dodawał takiego właśnie chłodu, takiego orzeźwienia. Mhm. Przepiękny. Wow, ale nowości dzisiaj poznałam, <laughs> mimo że one już mm, kilka katalogów z nami są, no ale wiadomo, no nie jestem w stanie wszystkiego sobie wypróbować. Także bardzo ładne zapachy. No nie wiedziałam, aż ta, że aż tak mi się spodobają. <laughs> No dobrze, kochani, no to ja już przestaję, już wszystko sobie otworzyłyśmy, przetestowałyśmy, zobaczyłyśmy. No i pamiętajcie, jak chcecie sobie same zamawiać kosmetyki prosto do waszego domku, to wystarczy założyć sobie konto w klubie Avon. W, po, zawsze pod moim filmikiem jest link do zapisania się właśnie do mnie i bardzo serdecznie zapraszam. Pozdrawiam Was, cześć, pa, pa, życzę miłego jeszcze weekendu, pa!